Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo, które dziś przeznaczone jest do rozważania, znajdujemy w Ewangelii Jana w rozdziale pierwszym. Od wiersza 14 do 18 wsłuchajmy się w te słowa. Ewangelia Jana, pierwszy rozdział, od 14 wiersza. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. I ujrzeliśmy chwałę Jego, chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełne łaski i prawdy. Jan świadczył o Nim i głośno wołał: ten to był, o którym powiedziałem, ten, który za mną idzie, był przede mną, bo pierwej był niż ja. A z Jego pełni myśmy wszyscy wzięli, i to łaskę za łaską. Prawo bowiem zostało nadane przez Mojżesza, łaska zaś i prawda stała się przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział, lecz jednorodzony Syn, lecz jednorodzony Bóg, który jest na łonie Ojca, objawił Go. Panie łaskawy Boże, dzięki za to święto dzisiejsze, za ten dzień, kiedy możemy rozważać objawienie się Tobie. Panie, dzięki za to, że przez swego Ducha Świętego mówisz do nas. Dzięki, Panie, że chcesz, abyśmy Ciebie poznali. Dzięki, Panie, za to, że jesteś blisko. Porusz nasze serca, abyśmy to my szukali Ciebie i chcieli Tobie ufać i iść za Tobą. Prowadź nas, Panie, kiedy zbieramy się wokół Twego słowa. Otwieraj nasze oczy, serca ku chwale Twego Syna. Amen. Siostry i bracia, w mowie potocznej doskonale przyjęło się takie powiedzenie być w szoku. Ten termin niegdyś młodzieżowy przyjął się także i w pokoleniu rodziców i dziadków. Dzisiaj niewiele trzeba, aby być w szoku. W rzeczywistości medycznej stan szoku to tak zwana ostra reakcja na stres. W psychologii czy medycynie nigdy nie występuje w kontekście czegoś pozytywnego. My, laicy, najczęściej jesteśmy w szoku właśnie z powodu rzeczy nadzwyczaj pozytywnych, zaskakujących. Ale tak jak w medycynie, ten stan dość szybko mija. Chcę dziś powiedzieć trochę o człowieku, który jest jedynym wyjątkiem od tej reguły, człowieku, który stan pozytywnego szoku został przez całe życie. A miał ten człowiek długie życie. Chodzi o apostoła Jana. Drodzy, początkowo apostołowie próbowali zrozumieć, kim jest Jezus, kiedy z nim przebywali. Czy jest prorokiem, czy jest kimś więcej, czy może Eliaszem. Nad tym się zastanawiali i było im to bardzo trudno sobie poukładać. Dopiero po zmartwychwstaniu, dzięki Duchowi Świętemu, wszystkie elementy, obrazy, szczegóły, fakty połączyły się w jedną całość, w jeden sens, w obraz Mesjasza, Syna Bożego, który rzeczywiście stał się Zbawicielem, przychodząc na świat. I w mocy tego Ducha Świętego szli i zwiastowali tą Ewangelię. To wiemy. To jest dla nas zrozumiałe. Natomiast Jan przez całe swoje życie nie mógł się temu nadziwić. W nieustającym szoku zachwycał się faktem, że Bóg w Jezusie przyszedł na świat. Stał się człowiekiem. Myśmy z Nim przebywali, jedli, słuchali, chodzili za Nim, patrzyli na to, co On robi. Apostoł Jan nie mógł wyjść z zadziwienia nad tym faktem. Dlatego też inaczej pisze od pozostałych ewangelistów, wyrażając w każdym wierszu zachwyt nad Jezusem. I właśnie to jest nadzwyczajne, że chociaż minęło w jego życiu około 70 lat, Jan cieszy się z przebywania z Jezusem jak dziecko w parku rozrywki. Ja wiem, że to brzmi trywialnie, ale Jan taki właśnie był. Tak to przeżywał. Zarówno gdy był nastoletnim apostołem, lgnącym do Pana Jezusa, jak i na starość z tą samą świeżością, miłością, oddaniem przeżywał postać Pana Jezusa. A to, drodzy, wynikało z faktu, że Jan został niezwykle obdarowany szczególnym zrozumieniem, kim jest Jezus, co Bóg zrobił przez Niego. Dlatego też przez 60, może 70 lat myślał nad tym, jak opisać Jezusa. Wyobrażasz sobie? Przez 70 lat rozmyślać, jak opisać życie kogoś, z kim się spędziło 3 lata.
Pytanie tylko, co my mamy z tym wspólnego i czy nas to dotyczy? Mamy dość dużo wspólnego, bo gdyby nie my, Jan nie musiałby niczego pisać. Wszystko już miał wypisane na swoim sercu. Ale właśnie ze względu na nas podjął się tego dzieła. Tu też Bóg obdarzył go szczególnym zrozumieniem sytuacji człowieka. Gdzie my jesteśmy, w jakich okolicznościach duchowych się znajdujemy. Dlatego Jan zestawia ze sobą w swoich pismach przeciwstawne obrazy. Jasność, którą jest Bóg, i ciemność, w której mieszkają ludzie. Życie, którego źródłem jest Bóg, i śmierć, która trzyma człowieka w pętach nieświadomości. Świętość, która jest atrybutem, cechą Pana Boga, i grzech, który jest czymś, co wiąże człowieka i nie pozwala mu z tej niewoli wyjść. Czyli Jan nie pisze swojej Ewangelii po to, żebyśmy mogli przeczytać sobie o Panu Jezusie, co zrobił, co powiedział, ale Jan wie, jest świadomy tego, że Ewangelia jest kołem ratunkowym rzuconym przez Boga na świat. I teraz uwaga, jak działa koło ratunkowe? W odniesieniu do Ewangelii to jest jedno z najważniejszych pytań, jakie usłyszysz w tym roku w Kościele. Na serio. Jak działa koło ratunkowe? Ma ono bowiem więcej wspólnego z Ewangelią, niż jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Otóż przepisy bezpieczeństwa mówią o tym, że jeśli w czasie rejsu ktoś wypadnie za burtę, należy natychmiast wyrzucić koło ratunkowe. Nieważne, co ta osoba uważa, czy sobie da radę, czy nie da radę, tak należy zrobić. Osoba, która czuje się zagrożona, zrobi wszystko, żeby złapać się tego koła i być wyciągnięta z wody. Samo wyrzucenie koła za burtę jeszcze nic nie znaczy i o niczym nie świadczy. Zwłaszcza, mówiąc nawiasem, kiedy ktoś wpadł do wody w wyniku urazu, tak też się dzieje. Wtedy trzeba do niego zejść, trzeba mu pomóc i go wyciągnąć. Natomiast to, co zmienia sytuację osoby w wodzie, co daje nadzieję poszkodowanemu, to to, że po pierwsze uchwyci się lub nałoży na siebie koło ratunkowe i po drugie da się wyciągnąć z wody. Jest to dla nas na pewno obraz prosty, do zrozumienia, do wyobrażenia.
Drodzy, Jezus został posłany na świat niczym koło ratunkowe, ale samo Jego przyjście niczego w naszym życiu nie musi zmienić i w żaden sposób nie musi być dla nas pomocne. Jezus został posłany na świat, mimo tego, że w zasadzie nikt tego nie potrzebował. I ludzie wierzyli i wierzą do dzisiaj, że dadzą sobie radę. Został posłany po to, aby jak najwięcej ludzi miało szansę uchwycić się i trzymać go, dopóki nie opuszczą tego świata. Warunkiem zbawienia jest poddać się całkowicie działaniom ratownika. Ratownik nie będzie nam w stanie pomóc, jeśli my będziemy się bronić, kopać, uciekać. Musimy się mu poddać, żeby bezpiecznie mógł nas wyciągnąć. Nie będzie to dla nas żaden problem, gdy Duch Święty uświadomi nam zagrożenie wynikające z przebywania w dotychczasowym stanie. Jeśli dalej będę chciał, żeby było tak jak zawsze, tak jak było. I nie chcę tego, by Pan Jezus cokolwiek robił z moim życiem. Oto Epifania. Objawienie Bożej prawdy. Jan, który nigdy nie wyszedł z szoku, co Bóg zrobił w Jezusie, uczy nas, że wszyscy przyszliśmy na świat w ciemności. I w ciemności pozostaniemy. I w ciemności umrzemy, aby ciemność była naszym wiecznym przeznaczeniem. O tym mówi nie tylko Jan. Nie wiem, czy miałeś okazję popatrzeć kiedyś w nocy za burtę na morze. Jest ono czarne jak sadza. Tak wygląda nasz duchowy stan bez Chrystusa. Jan nazywa to śmiercią, ale mówi też, że właśnie w tą czarną otchłań został posłany Chrystus Pan, prawdziwa światłość, Jezus, aby każdy, kto dał się przekonać Duchowi Świętemu o potrzebie ratunku, zrobił wszystko, aby się go uchwycić i aby dać się wyciągnąć z miłości do tego świata, do grzechu, aby dać się uratować i stać się Bożą własnością. Dramatem znanym w chrześcijaństwie od początku było to, że tak wielu ludzi wiedziało o Jezusie. Tak wielu ludzi przyjmowało Jego śmierć i zmartwychwstanie. Tak wielu ludzi znało różne historie biblijne. Tak wielu ludzi chodziło rzadziej lub częściej do kościoła.
Mimo tego nie mają na sobie koła ratunkowego, nigdy nie poszli świadomie za Bogiem i nie poddali Mu swojego życia, aby Zbawiciel wyciągnął ich serca z tego świata, uczynił je nowe, z nowymi pragnieniami, myślami, dążeniami, celami, aby zmienił życie człowieka i obdarzył nowym życiem, tak innym od dotychczasowego. Prawdziwa epifania zatem to ta, która objawia Boga zmieniającego naszą rzeczywistość, nasze położenie. Tak jak w przypadku mędrców czy pasterzy. Jest czymś przeciwnym do religii, bo ona tylko mówi, co trzeba, czego nie wolno, co jest dobre, co jest złe, tak nie, tak inaczej. Jak prawo mojżeszowe, do którego odnosi się Jan. Ale ta religia, to prawo, to nie jest Bóg, bo nie ma w tym ani łaski, ani prawdy. Prawdziwy Bóg określa siebie, definiuje siebie przez swojego Syna w Panu Jezusie. Boga nikt nigdy nie widział. Ale jak chcesz Go zobaczyć, jak chcesz Go zrozumieć, pojąć, jest to możliwe przez Ducha Świętego w osobie Pana Jezusa. I tym jest Boża Epifania, tym jest Boże objawienie się. Czy znasz Go w ten sposób, czy znasz Go osobiście i kochasz ponad wszystko i robisz co w twojej mocy, aby się Go trzymać, idąc przez życie, by kiedyś zabrał cię do siebie. Amen.